Już za chwilę w Domu Marzeń. Dom Marzeń!
Dom Marzeń!
O, o, jejku. Czy ktoś ma krem do rąk?
O, no pewnie.
Chodź do pokoju ekspresji!
Dobrze.
Cześć, Barbie!
Cześć, Barbie! Cześć! Kręcicie filmik?
Tak, spójrz!
Tak? Jejku! Super! Niesamowite! Wygląda świetnie!
Tak!
Jejku!
Zainspirowały nas nowe przyjaciółki.
Cześć, Barbie!
Cześć, Barbie!
Cześć, Barbie.
Zamierzamy nagrać filmik. Gotowe?
Gotowe!
Gotowe.
Nakręcę was!
Jejku, pięknie!
Dziękujemy, Kamilo.
Wasz blask przywodzi na myśl gwiazdy. Jakie to inspirujące. Też chciałabym tak się mienić.
Masz szczęście, Barbie. Dzięki naszym zabiegom pielęgnacyjnym również będziesz błyszczeć.
Same zrobiłyśmy nasze własne brokatowe kremy do rąk.
Jej!
Brokat do ust.
Jeju!
I oczywiście brokatowe maseczki.
Pewnie! Jak mogłabym zapomnieć? Nakręćmy filmik o brokatowej pielęgnacji.
Dobry pomysł. O, najpierw umyję ręce.
Hej, zmontujemy filmik. Wrócimy błyskawicznie.
Gotowe!
Dobrze. Co robimy?
Zaczynajmy. Weź brokat kosmetyczny. Jest bezpieczny i nietoksyczny.
Do tego butelka kremu do rąk. O, wybiorę ten. Pięknie pachnie. Wyciśnij go do słoika. Dosyp brokat. Wymieszaj i voilà!
<laughs> Ale się mieni. Mmm, pięknie pachnie, a do tego błyszczy.
Dalej. Weź wazelinę, która ochroni usta przed wysuszeniem. Przełóż ją do miski. Dodaj brokat kosmetyczny. Wymieszaj. I przełóż wszystko do pojemnika. Tada!
Jejku!
O!
Cudnie.
Uuu, i jak kreatywnie. Niech zgadnę. Naszą brokatową maseczkę zrobimy z nietoksycznej glinki, do której dosypiemy nieco brokatu.
Bardzo dobrze. Weź nietoksyczną glinkę, dodaj brokat i wymieszaj.
Jejku!
Świetnie!
Następnie włóż mieszankę do formy, przyciśnij, wyjmij maseczkę i gotowe. <laughs>
A? <laughs> Relaksujące i stylowe.
Uwielbiam brokat.
Chcecie własne maseczki?
No pewnie.
O! Oglądamy! Jejku, dziękuję wam, że tyle mnie dziś nauczyłyście. Czasami w naszym życiu brakuje trochę blasku. Już wiem, jak można go dodać i dobrze się przy tym bawić.
Ważne, żeby zadbać i o ciało, i o umysł.
Masz rację.
O! Cześć! Sporo przegapiłam, prawda?
Chelsea, zrób nam zdjęcie. Powiedzcie pa!